Dzień dobry Państwu. Widzimy się na konferencji prasowej po, myślę, że bardzo długiej przerwie. Na szczęście dobiega ona końca i rozgrywki Ekstraklasy wracają. Wraca nasza ukochana liga. Wracają zatem i konferencje przedmeczowe. Dziś spotykamy się troszeczkę na wyjeździe, ale pytań nadesłanych od dziennikarzy jest bardzo dużo, także powoli zaczynamy. Jest z nami trener Marek Papszun. Panie trenerze, standardowo, tak jak zawsze, poprosimy o komentarz, a potem przejdziemy do pytań. Komentarz oczywiście dotyczący meczu z Wartą Poznań.
Dzień dobry. Zaczynamy po przerwie, po długiej przerwie jak na Ekstraklasę, spowodowanej mundialem, więc mieliśmy czasu dużo, żeby popracować. Tak ten okres przygotowawczy podzieliliśmy na dwie części, ten przedświąteczny i przedświąteczno-noworoczny i po nowym roku. I ten okres udany za nami. Uważam, że bardzo dobrą pracę wykonaliśmy i czekamy, żeby tą pracę skonsumować. Jesteśmy optymistycznie nastawieni przed pierwszym meczem i będziemy chcieli go wygrać.
Dziękuję trenerze. Czas na pytania. Jest ich dzisiaj sporo. Spróbujemy je tak w miarę poukładać tematycznie. Zaczniemy od kwestii kadrowych, spraw kadrowych dotyczących naszych zawodników. Pierwsze pytanie zadał Maciej Wąsowski z redakcji Weszło.com. Po zimowych sparingach wydaje się, że Gustav Berggren to piłkarz, który zrobił największy krok w kierunku wyjściowego składu, licząc piłkarzy, którzy jesienią nie grali zbyt wiele. Czy w ocenie trenera w istocie tak jest?
Częściowo tak. Gustaw bardzo dobrze się prezentował w tym okresie przygotowawczym, aczkolwiek trochę miał problemy ze zdrowiem w drugiej części obozu w Turcji, dlatego grał tylko 45 minut w ostatnim sparingu, ale rzeczywiście zrobił duży postęp, ale inni zawodnicy też na tej pozycji dobrze wyglądają. Konkurencja jest w chwili obecnej dość spora, bo jest Papanikolaou, jest Lederman, jest Koczergin, no i jest Berggren.
Kolejne pytanie. Czy Marcin Cebula będzie brany pod uwagę przy ustalaniu przez pana składu już od pierwszego meczu? Jak duże zaległości treningowe ma ten zawodnik, który przez blisko półtora roku zmagał się z urazem?
Tak, Marcin będzie brany pod uwagę, jest z nami na zgrupowaniu, trenuje, dochodzi do swojej normalnej dyspozycji.
Mhm. Kolejne pytanie. Mariusz Rajek, Przegląd Sportowy. Jak wygląda obecnie sytuacja zdrowotna w zespole? Kto na pewno w sobotę nie zagra? I tutaj też pytanie jakby w tym samym temacie od Maćka Wąsowskiego. Mateusz Wdowiak z powodu kontuzji nie zagrał w Turcji w żadnym sparingu. Jak poważny jest jego uraz i czy długo trzeba będzie czekać na jego powrót do gry?
No, pytania są podobne w kontekście zdrowotnym. Tak, Mateusza nie ma z nami, on na pewno nie wystąpi. Pozostali zawodnicy są do dyspozycji. Mateusz wraca, moglibyśmy go też w takim trybie przyspieszonym przygotować do meczu, ale nie chcieliśmy tutaj nie tyle ryzykować, co chcieliśmy go po prostu dobrze przygotować do kolejnego spotkania z Piastem.
I kolejne dwa podobne do siebie pytania. Pierwsze zadał Przemysław Pindor, Gazeta Częstochowska. Jakby pan ocenił dwa nowe nabytki Rakowa Częstochowa? Mam tutaj na myśli Adriana Gryszkiewicza i Żana Carlosa. I drugie pytanie od Maćka Wąsowskiego. Jak pan oceni w tym momencie siłę swojego zespołu po zimowych transferach i przygotowaniach? Czy jesteście silniejsi niż jesienią?
Na ocenę dwóch pozyskanych zawodników, czyli Adriana i Carlosa, no za wcześnie wprowadzili się do zespołu dobrze, szybka aklimatyzacja, ale poczekajmy <clears throat> te pół roku, będziemy mogli coś powiedzieć więcej. A to druga część pytania?
Czy jesteście silniejsi teraz niż jesienią?
To się okaże, to mecze ligowe, pucharowe zweryfikują, czy tak jest. Chciałbym, żeby tak było.
Mhm. Tu jest pytanie, na które ja mogę odpowiedzieć. Czy Oliwier Sukiennicki na stałe będzie już zawodnikiem pierwszego zespołu? Znaczy nie wiem, czy na stałe, to już mogę oddać głos trenerowi, ale na stronie klubowej jest komunikat, Oliwier jest już włączony do pierwszego zespołu. Jeżeli chciałby trener jakoś skomentować, to mogę oddać głos.
No, jest zgłoszony na razie, no, jest zgłoszony, czyli no, można tak powiedzieć, natomiast musi udowodnić, że w dłuższej perspektywie będzie zasługiwał na miejsce.
Tak, zgłoszony do rozgrywek.
Pokazał się dobrze na tych zgrupowaniach w okresie przygotowawczym, dlatego biorąc pod uwagę niezbyt mocno tak rozbudowaną kadrę, szczególnie młodych graczy, no, dostaje szansę i wierzę, że ją wykorzysta.
Mhm. Kolejne dwa pytania. Trwa okienko transferowe i jakich ewentualnie jeszcze roszad kadrowych do klubu i z klubu można się spodziewać? Czy jakieś rozmowy z potencjalnymi zawodnikami jeszcze się toczą? To pytanie Przemysława Pindora. I Maciej Wąsowski dopytuje także, czy nadal priorytetem do pozyskania są w Rakowie lewy wahadłowy do walki o skład z Patrykiem Kunem oraz napastnik.
No, działania scoutingowe są prowadzone przez cały sezon, nie jest inaczej w tym momencie, więc ta praca jest wykonywana co Co będzie owocem tej pracy, trudno mi w tej chwili powiedzieć, bo nie ma na ten moment żadnych konkretów.
I kolejne pytanie od Maćka Wąsowskiego. Jak wygląda sytuacja z pana kontraktem? Kończy się on 30 czerwca. Czy miał pan już jakieś rozmowy na temat przedłużenia umowy z właścicielem klubu Michałem Świerczewskim? I czy to prawda, że pozostanie w Rakowie uzależnia pan m.in. od tego, jakie będą plany na rozbudowę klubowej infrastruktury? Czy jest jakiś termin, w którym trener podejmie decyzję na temat swojej przyszłości?
No tak, no rozmawiamy z właścicielem na wszystkie tematy dotyczące klubu i organizacji infrastruktury i też kontraktu, ale w tej chwili no, nie mamy nic do przekazania szerszej opinii. Jak będzie jakaś decyzja, no to wtedy na pewno to przekażemy.
Kolejne dwa pytania dotyczą Andrzeja Niewulisa. Przeczytam tak, jak one brzmią. Z klubu odszedł Andrzej Niewulis. Czy była pod uwagę brana opcja, aby pozostał do końca sezonu? To pytanie Krystiana Natońskiego z Polsatu Sport. I kolejne pytanie. Z klubem pożegnał się Andrzej Niewulis, zawodnik, który zapracował sobie w klubie, ale i u kibiców na dużą sympatię i szacunek. Jak pan ocenia współpracę z byłym już kapitanem Rakowa? Co pan myśli o kolejnym kroku Andrzeja w karierze piłkarskiej? Czy według pana trenera po ewentualnym zwycięstwie Rakowa w rozgrywkach klub powinien zaprosić Andrzeja Niewulisa do wspólnego świętowania? I to jest pytanie od Bartka Zuga z Radia Jasna Góra.
No, trudny moment i taki przykry, że Andrzej musiał odejść ze względu na przegraną rywalizację, no i ilość obrońców w składzie, bo też obligują nas tutaj przepisy zgłoszeniowe i nie było takiej możliwości, żeby został, biorąc pod uwagę decyzję, że to właśnie on będzie tym stoperem, który będzie miał najmniejsze szanse na granie i ja najzwyczajniej w świecie nie mogłem mu takiej szansy dać, nawet szansy rywalizacji w lidze, bo po prostu byłby do tej ligi nie zgłoszony, dlatego to była trudna decyzja, ale ja chciałem ją podjąć w miarę szybko, żeby dać czas właśnie na ewentualny transfer i cieszę się, że tak się stało, że Andrzej szybko znalazł rozwiązanie i klub, w którym będzie mógł kontynuować karierę i życzę mu, żeby to robił jak najdłużej, bo po prostu jest bardzo, bardzo porządnym człowiekiem i też dobrym zawodnikiem. Dzisiaj ta konfiguracja w Rakowie na tej pozycji była bardzo wymagająca dla niego i stąd takie decyzje. Natomiast myślę, że bardzo dużo Andrzej zrobił dla Dla Rakowa, Raków dla niego też, dlatego może dzisiaj na tym poziomie Ekstraklasy jeszcze dalej grać i tak jak powiedziałem, oby to się działo jak najdłużej. Mam nadzieję, że takie pożegnanie jeszcze nastąpi. W jakich okolicznościach trudno mi powiedzieć, ale myślę, że na to zasłużył.
To były kwestie kadrowe, które poruszyliśmy. Teraz czas na pytania o nadchodzącą rundę i o mecz z Wartą Poznań. Pierwsze pytanie, tak naprawdę dwa pytania, bo są dosyć podobne. Przemysław Pindor, Gazeta Częstochowska. Jakie nastroje panują w pańskiej ekipie przed startem tak bardzo wyczekiwanej rundy wiosennej obecnego sezonu? I drugie pytanie od Krystiana Natońskiego, Polsat Sport. Czy to dla pana najważniejsza runda w karierze? Czy w klubie czuć tę ekscytację i adrenalinę, że zaczyna się najważniejsza runda w historii klubu?
No, już powiedziałem, że z optymizmem patrzymy, bo zespół jest dobrze przygotowany. Oczywiście to liga zweryfikuje, natomiast no, czuć już taką koncentrację i to, że ten mecz się zbliża i to dobrze, że już gramy, że ten okres przygotowawczy, czy ten okres przygotowawczy za nami. Czy to najważniejsze? No, każda kolejna myślę, że jest ważna. Dzisiaj jesteśmy świadomi tego, w którym miejscu jesteśmy po tej rundzie i co mamy do wygrania, co mamy do ewentualnego stracenia, <clears throat> ale ja na to tak nie patrzę, wybiegając najważniejsze, a nie najważniejsze. Dla nas teraz celem najważniejszym to jest przygotowanie do meczu z Wartą Poznań i zwycięstwo na inaugurację.
Tu jeszcze takie trochę rozszerzenie z tego tematu. Pyta Krystian Natoński. Niektórzy już wieszają na szyjach zawodników Rakowa złote medale. Czy to nieco trenera denerwuje? I co może być największym problemem w walce o mistrzostwo?
Nie denerwuje mnie to. No, są to spekulacje i piłka to emocje i też wyrokowanie, prorokowanie, ocenianie. I na tym to też polega komentowanie i to rozumiemy. My natomiast wiemy, jak do tematu podejść i jesteśmy tego świadomi, tak jak powiedziałem, w którym miejscu jesteśmy, o co walczymy i będziemy do tego z pełną determinacją na pewno będziemy o to z pełną determinacją walczyć.
Kolejne pytanie od Bartka Zuga z Radia Jasna Góra. Przeżyliście dość długie przygotowanie do rundy wiosennej. Udało się na razie utrzymać kluczowych zawodników i pozyskać jeszcze kilku. Jak pan ocenia Raków obecnie w zestawieniu z poprzednimi latami, okresami przygotowawczymi? Czy przy takich warunkach tworzonych przez klub, a z drugiej strony słabej infrastrukturze, jaką oferuje Częstochowa, można się rozwijać?
Oczywiście, że można się rozwijać w każdych warunkach, bo najważniejsi są ludzie, nie infrastruktura. Oczywiście ona jest bardzo ważna i nie ma co tego bagatelizować. Natomiast i tak najważniejsi są ludzie. Dzisiaj ludzie, z którymi pracuję, sztab szkoleniowy przede wszystkim i piłkarze, którzy chcą ten sztab wykorzystać w dobrym słowa tego znaczeniu, żeby się rozwijać, to czynią i przez to wierzę, że dzisiaj jesteśmy mocniejszym zespołem niż byliśmy, bo jakichś transferów spektakularnych nie dokonaliśmy, ale wierzę w to, że ci zawodnicy, których mamy, już są na wyższym poziomie niż byli nawet w poprzedniej rundzie, niektórzy przynajmniej, plus tacy zawodnicy, którzy można powiedzieć, że wracają, bo Marcin Cebula czy Tomasz Petrasek to oni mieli dość długie przerwy spowodowane kontuzjami i oni wrócili do takiej pełnej, można powiedzieć, dyspozycji, szczególnie Petrasek, który grał w tych sparingach w Turcji sporo. I to będzie taka wartość dodana. No, liczę też na tych dwóch zawodników, którzy dołączyli, że oni się szybko zaadoptują. Jean Carlos i Adrian Gryszkiewicz, i też będą taką wartością dodaną.
Zostały nam jeszcze trzy pytania. Idzie to nam dosyć sprawnie, więc nie przedłużając, przeczytam. Czy uważa pan, że pierwsze kilka meczów będzie kluczowych w kontekście mistrzostwa? Jeżeli Raków od początku wejdzie na właściwe obroty i co najmniej utrzyma dotychczasową przewagę, może w dalszej fazie zniechęcić pozostałych rywali do walki o tytuł i wówczas wyścig o mistrzostwo skończy się bardzo szybko. To też pytanie od Bartka Zuga.
Trudno powiedzieć, co się wydarzy. No, <laughs> nie mam szklanej kuli, nie zakładam, że będzie taki wariant, że odjedziemy albo nie odjedziemy. No, chciałbym, żeby oczywiście ta rywalizacja zakończyła się jak najszybciej, ale dla mnie najważniejsze, żeby zakończyła się sukcesem, czyli po naszej myśli, nawet jeżeli miałaby to być ta walka do ostatniej kolejki, to i tak będzie mnie to satysfakcjonowało, ale będziemy oczywiście walczyć w każdym meczu, żeby tą przewagę zwiększać, a nie ją utrzymać, czy patrzeć w tabelę ciągle, czy ta przewaga nasza topnieje, czy ci przeciwnicy już siedzą na plecach, czy jednak możemy jeszcze swobodnie oddychać. Tak jak powiedziałem, teraz najważniejszy dla nas mecz z Wartą Poznań.
I jeszcze dwa pytania od Krystiana Natońskiego z Polsatu Sport. Pierwsze brzmi, czy można przewrotnie powiedzieć, że największym rywalem Rakowa w początkowej fazie rundy wiosennej może być stan polskich boisk, które w tym okresie często pozostawiają wiele do życzenia?
No, gdybym powiedział, że tak, no to za chwilę będzie już najazd, że boiska, że już szuka alibi i tak dalej, więc nie chciałbym tego komentować. No, kto logicznie i rozsądnie myśli, wie jak gramy, no to odpowie sobie na to pytanie. My bez względu na stan boiska będziemy grali o 3 punkty i mam nadzieję, że mimo wszystko te boiska nie będą tragiczne.
I ostatni temat, również poruszył Krystian Natoński. Nowy selekcjoner reprezentacji Polski Fernando Santos zapowiedział na konferencji prasowej, że będzie stałym bywalcem meczów Ekstraklasy. Z racji, że Raków jest liderem tabeli i głównym kandydatem do mistrzostwa, można przypuszczać, że będzie często zaglądał na mecze pana drużyny. Czy uważa pan, że któryś z pana podopiecznych ma szansę znaleźć się w notesie selekcjonera na najbliższe zgrupowania? I co pan sądzi o wyborze właśnie tego trenera?
Życzę to każdemu Polakowi, żeby do tej reprezentacji trafił. Poprzedni selekcjoner, wiem, że w oczach jego było kilku zawodników naszych w zatoczeniu. Patryk Kun był powoływany na zgrupowanie, więc wierzę w to, że ciężką pracą będą w stanie wpaść w oko, czy zostać zapisani przez nowego selekcjonera. No też nie jest tutaj tajemnicą, że nie mamy zbyt dużo Polaków takich wiodących gdzieś, czy można powiedzieć ogólnie w kadrze, więc tego wyboru też takiegoś dużego u nas nie ma. To co do oceny, no nie mi to oceniać. Ja kibicuję reprezentacji, wierzę w słuszny wybór i to, że reprezentacja będzie osiągała dobre wyniki, ale przede wszystkim, że nowy selekcjoner będzie miał wpływ na też inne obszary działań i będzie pomagał rozwijać polską piłkę.
Dziękuję, trenerze. To były wszystkie pytania na dziś, łącznie 20. Myślę, że temat wyczerpany. Pozostaje mi tylko zaprosić Państwa na mecz, no, w naszym przypadku przed telewizorem, jeżeli chodzi o kibiców Rakowa, przynajmniej w większości. Mecz w sobotę o godzinie 15, inauguracja rundy wiosennej. Gramy w Grodzisku Wielkopolskim z Wartą Poznań, transmisja w Canal Plus Sport. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia.
Dziękuję, do widzenia.